Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, wróciłem do Polski. Jestem na Śląsku, jestem u siebie, nazwijmy to. I w dzisiejszym odcinku opowiem wam o busie. To jest pierwsza sprawa. Co tu się dzieje w ogóle? Co tutaj się od Janie Pawla? O busie wam opowiem, bo jest mały falstart. Pogoda jest przecudna, widzicie, 20 kilka stopni, a ja nie mam kaj mieszkać, czym się przemieszczać. I trochę jeszcze na busa poczekam. W sumie dobrze, bo będzie konkretnie zrobiony. No ale coś muszę w zanadrzu wymyśleć, bo za ładna pogoda jest, żeby marnować to na siedzenie po domach. I w dzisiejszym odcinku też właśnie jadę na Odyńce. Z całym tym mandżurem znalezionym na Tamizie. No i zobaczymy, co to tam, jak się tą gablotkę uda zrobić i co słychać u młodego, u Tymona w odynce.pl. Jestem już prawie na miejscu. Wejdę, przywitam się, zrobimy gablotkę i potem pogadamy o busie. I od razu DPD przyjechało z paczkami.
Bo ile jeszcze będziesz? Godzinkę?
Jaki ruch. Jaki ruch, co tu się dzieje? To też ci pomogę z tym. <laughs> Czy to nie do niego? Nie, to dobra, dobra. No to dzień dobry w końcu.
Dzień dobry. W słonecznej Polsce.
Słoneczka na Polska, WHP-mi płynie. Tutaj mam piękne kolejne papiry moje. O, i gablotka będzie wzbogacana. Hopa! Tak wygląda gablotka po małej modernizacji. Mamy sekcję rzymską. Tu jest sekcja średniowieczna. Tu jest Potin i Anglosakson. Tutaj jest sekcja tokenowa z Tamizy. Ołowiane tokeny, miedziane tokeny plus monety miedziane. A tutaj są takie bardziej współczesne rzeczy. Na takiej zasadzie jak 50, jak crown, half crown, przepraszam, klamerka, chociaż ono chyba pod średniowiecze powinna podejść, ale na razie niech se tu będzie. I tu będzie kula armatnia. Tu będą pierścionki dochodziły, różne rzeczy. No i zobaczymy. Kolejne zamówienia. I jedziemy do DPD, tak?
Do paczkomatu, a do DPD później.
Dobra. Tą paczkę też wziąć?
Tak, już naklejam i już.
Dobra, wszystko mamy. Nie wiem, czy widzieliście, ale mój brat wozi się Najlepszą na Śląsku czarną Wołgą odrestaurowaną u Jarka. No Jarek, świetna robota. Takiej czarnej Wołgi w takim stanie <laughs> nikt na Śląsku nie ma. <laughs> Czarna Wołga odpala.
Może.
No. Jak ten gangster. <laughs> Gangster z Sosnowca.
Weź przestań się popisywać.
A Boże. Czarna Wołga.
O, DPD przyjechało. O, Piotr jest. Czekaj.
Nie będziemy musieli jechać do DPD, bo DPD przyjechało do nas. Ponownie. Paczkomat. W weekendy też wysyłamy, tak?
Tak. Znaczy w weekendy, że można weekend dostać, tylko to dopiero od czwartku wieczorem działa.
O. Aha. Opcja weekend. <laughs> Fajne. Zmieści się to jeszcze. <laughs> Myk. Ciekawe, czy się dobre otworzy jakieś małe. O. Pyk. No, nie weźmiesz tego w jedną rękę.
Sensy.
<laughs> Wpadka, bo... A to się tam jakoś daje te numery tych paczek, czy się mierzy?
Musimy zadzwonić do Tomka, żeby nas dostał kapa.
Nie wejdzie. <laughs> Trzeba zawracać do sklepu. O Jezus Maria. Dobra. Mamy wieczór i mamy teraz chwilę, żeby sobie porozmawiać o busie, który będzie chyba dopiero za 3 tygodnie niestety. Będzie taki przegadany odcinek trochę, bo no nie jestem wam w stanie nic więcej pokazać, aniżeli te zdjęcia, które dostałem. No i pierwsza sprawa. W tym busie poszło turbo. Znaczy działało, ale jakimś ostatkiem sił i żygało na wszystko, co się tam znajduje właśnie z tego turba. Zostało zregenerowane. Potem te zdjęcia zobaczycie. Te wszystkie węże, które gdzieś tam były obrzygane tym, poklejone tymi wszystkimi, wiecie, jakimiś trytytkami, to wszystko zostało tam uporządkowane. Czy to jest to turbo? Nie wiem. Chyba... Ej, co jest grane? Jarku, co tu się stało? Pyk. Dobra. Tu to jest nowy alternator, bowiem oryginalna ta jedna część była pęknięta całkowicie. I no i była prognoza taka, że się może wywrócić i spaść po prostu na ziemię. Nowe opony wleciały, już kupione, wielosezonowe. Jarek odrestaurował alu kołpaki, śmieje się. Alu kołpaki? Alufelgi, tak to się nazywa. Tutaj są klocki wraz z tarczami w takim dość zaawansowanym już zużyciu. To chyba są z przodu. One były wymieniane 2 lata temu, ale no zostały wymienione. Tutaj jakieś zdjęcie, co nic nie widać. Tutaj jest chyba bęben.
Pęknięty bęben w 4 miejscach. Raz, dwa, trzy. Tak mi się wydaje. Nie, bo ja mam z tyłu też normalne, ale tutaj coś było po prostu pęknięte. Nie wiem co to jest, czy to opona, czy co. Natomiast o, tu są pięknie odmalowane alukołpaki, alu felgi oczywiście. Ja wam to i tak pokażę w jakichś zdjęciach, jak będę o tym mówił, ale tak to nagrywam kamerą, żeby był dźwięk. Tu są te nowe opony, nowe tarcze i nowe klocki, zaciski gdzieś tam może przeczyszczą, nie wiem. Znowu mi się wykrzaczyło. Dobra, tutaj. Pyk, pyk, to już widzieliście, to już widzieliście, to już widzieliście. Jarek tutaj porobił. O, i tu jest całkowicie nowe turbo, znaczy całkowicie odrestaurowane to turbo, zregenerowane. Tu jest rawa, a tutaj jest miszmasz po wyciągnięciu tego całego dziadostwa. Kolejna sprawa jest taka, że miałem złą chłodnicę i te kable, które szły z chłodnicy czy z jakiegoś intercoolera gdzieś tam, to były sztukowane ze względu na to, że miały dwie różne średnice i nigdzie są takie niedostępne. No bo auto jest klejone z różnych dwóch aut. Mają kupić mi dużą chłodnicę, tylko ciekawe, czy to tam wejdzie. No i ma to auto być mocniejsze ze względu na to, że to wszystko będzie gdzieś tam usprawnione, a i tak już jest mocne jak cholera, nie potrzebuję mocniejszego. No ale teraz tak, to wszystko powymieniane. Jarek tam jeszcze coś chce zrobić z tym, z lakierem. W niektórych miejscach tam rdza poszła, to chcę to pomalować. A z wnętrzu to tylko będą robione zasłonki chyba i łóżko będzie takie rozsuwane 90 cm. No i trzeba na to się po prostu, trzeba na to poczekać. O. Aktualizacja, słuchajcie, chyba właśnie jedziemy z bratem po grata.
To wie.
<laughs> Budżet 3000, teraz ciężko o tańsze auto, bo auta na złomie kosztują, żeby je sprzedać z dwójkę.
Budżet 3000. Bo złom.
Także jedziemy, być może będę miał czarną Wołgę. Zobaczymy na miejscu.
Bo nie ma bus. Czekaj, auto komis... A, tanie autko.
Tanie autko.
Tanie autko Długosza Sosnowiec.
No niestety nie udało się kupić złoma. Zbyt zgnity. Tak jak widzieliście, byłem z bratem szukać jakiegoś złoma. Mój brat ma takie hobby, że raz na jakiś czas lubi sobie kupić jakieś auto za 1500-2000 zł i pojeździć nim miesiąc, tam dwa i je zezłomować. I plan był taki, że on sobie będzie jeździł tym autem, a ja dostanę od niego czarną Wołgę i sobie w tej czarną Wołdze będę jeździł przez te najbliższe 3 tygodnie.
Wracając jeszcze do tego odcinka, chcą mi zabrać miecz. Poczytałem sobie wasze komentarze i jest kilka takich komentarzy. Oczywiście za wszystkie komentarze dziękuję, ale odnośnie tego miecza jest dużo komentarzy o tym, że w punkcie 12,3 jest napisane, że wszystko, co znajdziesz, jest własnością tego Museum of London. No, źle to zinterpretowałem. Może jest tak, jak tutaj część z Was pisze. Natomiast no, ja nie mam, jakby to powiedzieć, nic do stracenia i ja sobie, tak jak mówiłem, popiszę sobie z nimi, z tym Museum of London i gdzieś tam, wiecie, powalczę jeszcze o ten miecz. Część tam z Was tu w komentarzach powiedziała, że prawo w Anglii jest do dupy, ale widzieliście przecież, że poza tym mieczem, który teraz tu widzicie, to gablotka w Odyńcach jest coraz mocniejsza, a tych przedmiotów, które jeszcze czekają na licencję eksportową, to są tysiące już, a takich fajniejszych, no to może jest coś koło, nie wiem, coś koło setki, 150, na to wszystko trzeba poczekać. Ja czytam wszystkie komentarze, tak jakby przeglądam to zawsze, ale widzicie, że tego jest po prostu, kurde, za dużo. Ja daję te serca, jak coś tam, jak czytam komentarze, ale odpisywać to, jak są jakieś komentarze, które jakoś w jakiś sposób się mogę od nich odnieść konkretnie, to wtedy tam piszę, nie? O, tutaj mamy, o, tu jest na przykład. O, ile było wychwalania, jakie to wspaniałe prawo funkcjonuje w UK, nie? No to mam już ponad setkę zabytków z Anglii z papierami, z Polski nie mam nic. Problem jest z mieczem, ale spokojnie, prawo jest coraz lepsze jak w PL. No i dalej stoję przy tym, tak jak tutaj napisałem. No. O tym mieczu wam więcej nie napisałem ze względu na tym, że on jest jeszcze nie zarejestrowany i nie ma opisu. Ja nie mam opisu odnośnie tego miecza. Oni powinni to pierw zarejestrować, a potem cokolwiek innego robić, a nie dali mi, tylko zrobili takie zdjęcie i nawet mi tego miecza nie opisali. Nic. Mam nadzieję, że dostanę tą czarną Wołgę na jakieś te 2-3 tygodnie, zanim bus się nie zrobi. Co będę konkretnie robił, nie wiem. Natomiast na pewno jakieś poszukiwania. Sobota, niedziela się szykują poszukiwania z Odyńców. Tam kierownik Jagoda i kierownik Arek zgotowali jakieś poszukiwania, także pojadę się tam z wami spotkać. No i czekajcie na kolejne filmy. Prawdopodobnie w niedzielę kolejny film, ale nie dam sobie ręki uciąć. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.